O, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, na moim kanale. Oczywiście na wstępie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapeczki, komentarza i widzimy się za chwilę. O, nie wiem, która to jest godzina. 7:30. Człowiek, kurczę, oczy otwiera i taki od razu na dzień dobry widok. <laughs> No nieźle, co? Dobra, trzeba się podnieść z wyra. Oj, założymy sobie okulary. Założymy sobie okulary, wyjdziemy sobie na balkon zapalić. O, i to się nazywa życie. Od razu z łóżka można wyjść na balkon. I na dzień dobry takie widoki. No, żyć nie umierać. No i elegancko. To jest życie. Trochę wolnego człowiekowi nie zaszkodzi. Tam mamy kolejny widok, tam mamy port. Tam mamy port, a tam jest drugi mój balkon, że tak powiem. A tak wygląda moja sypialnia. Dopiero co wstałem. Tu mamy jeden widoczek, a tu mamy drugą taką tapetkę zrobioną. O. Trzeba iść zrobić sobie kawusie. Zrobimy sobie kawusie. Standardowo, jak zwykle, codziennie z rana kawa, jak śmietana. Let's go. O, i takie fajne drzwi. <laughs> Jak w kajucie. To życie, moi drodzy. Smacznej kawusi. Miłego dnia wam życzę. O, jest kawusia, łyczek kawy. Jak coś pięknego. Czekajcie, bo muszę ją sobie tu odstawić. O, jak kawusia, to jej fajeczek musi być. <clears throat> Ogólnie, jaki plan jest na dzisiaj? Sam nie wiem. Prawdopodobnie na 80% popłyniemy statkiem z Juniorem. Zrobię mu frajdę. Może jakiś sztorm będzie. Jakiś człowiek wypadnie za burtę. Będzie fajnie. <laughs> Oczywiście żartuję z tym wypadnięciem, no ale kto wie, kto wie, miło by było. No to co? Ja sobie dopijam kawę spokojnie.
Idę się ogarniać i widzimy się, jak będziemy gdzieś wychodzić z juniorem moim. Więc let's go. Dziękujemy. Co będziesz robił?
Pilnuj statkę.
Tak? Super.
Wiesz co, albo może trzeba wysłać już.
Nie, bo nie mam zasięgu.
To co zrób zawsze.
Nie potrzebuję takiego zasięgu.
Potrzebujesz, potrzebujesz.
Będziesz leciał? No to szkoda. Nie wiem, jak to zrobisz, ale ja idę na dół.
Ja też.
Ciekawe jak. Dasz radę? Mhm. To chodź. Pomału tylko.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
Jest, wow. Wracamy. Cieszysz się? Czy nie bardzo?
Wszyscy idziemy do domu.
Jak do domu? Nie żadne do domu.
Domu.
Nie ma do domu.
Jest dom.
Co ty gadasz? Co?
Do domu idziemy.
Nie ma do domu żadnego.
Idziemy.
Idziemy coś zjeść. Normalnie.
No nie, już do domu będziesz. Gościu, zrobisz mi tak jeszcze raz. To ty zaraz tam faktycznie wypadniesz.
Dlaczego powiedziałam, że mam wypadnąć?
Patrz, kolejny wypłynął.
Ja już parkuję.
A on parkuje, a. Dobra, to niech parkuje. No i elegancko. Teraz orła w tych klapkach wyrwę. O, jazda bez trzymanki normalnie. Wybrał się w klapkach. Dobra. Ty w czym żeś wyskoczył?
Ja mam sandałki, ale moje nie ślizgające się, bo ja mam z gwoździami.
W sandałki, no. Ja moje klapeczki też się nie ślizgają i jest gitara. A ty, synu? W czym jesteś? O, a też w klapeczkach, jak ojciec. No i tak piąteczkę daj. No i gitara. To można iść na kawę. No, będzie buziaczek. Masakra. Jak było?
Dobrze.
Co?
Dobrze.
No i super.
No dobrze, nawet tam nie wyskoczyłeś na zewnątrz.
Ale fajnie było, tylko szkoda, że to zimno. Teraz wieje i nikt nie wypadł.
No tego miałeś wyrzucić.
Nie, no jego nie będę wyrzucał, bo mi jego szkoda jeszcze jest. Taka bambaryła, która w śmietnik zaraz wejdzie. Popatrz się do kamery. Mamie nagram. Okej. Jeszcze raz.
Ty, bo mnie się kąta.
No.
Jak idziemy do kawiarni, to Tam jest dla gości za darmo.
No tylko, że do tej kawiarni trzeba jeszcze dojść.
A ty już poszedłeś?
Co?
No to do Łukasza trzeba sobie.
No tak można powiedzieć. Ale zawsze mogłem pójść na jakiś przemyt.
Właśnie.
A orła jak wytniesz, to będzie kupa śmiechu.
No to nagrywaj.
No cały czas idę i nagrywam to. Pilnujesz. Na czworaka. Tego jeszcze nie grali. Ty dawno byś po tym zszedł. Coś ty wymyślił. No idź. Masakra, co ty żeś wymyślił? Dawno byś po tym zszedł. A czemu się nie chcesz wywrócić?
Nie ma.
Jak nie ma? Oh. Dobra. Atrakcje mamy załatwione dla dzieciaka, więc będziemy prawdopodobnie kończyli ten film. Subskrybujcie kanał i widzimy się później. Dobra, moi drodzy, szybka aktualizacja. Trochę mi tu zeszło w szpitalu. Czemu w szpitalu? No, jak to się mówi, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. No cóż, za chwilę wam wyjaśnię daną sytuację. Dlaczego wylądowałem w szpitalu? A dlatego, że schodząc po schodach do cukierni, bo chciałem kupić do kawy ciasto. Oczywiście wiadomo, że w klapeczkach. No i się na schodach pośliznąłem. I ta moja lewa, prawa noga, to aż mi się normalnie, powiedzmy, że tak zawinęła pode mnie, że piszczel aż kurde czułem, że mnie boli. No i nie mogłem, kurczę, myślałem, że to rozchodzę. A jak pośliznąłem się, to strasznie mi, kurczę, nagle słabo było. No i kurczę, myślałem, że to rozchodzę, ale niestety ból tak się nasilał, że stwierdziłem, że pojadę do szpitala. No i po 3 godzinach siedzenia w szpitalu, na szczęście nic poważnego mi nie jest. Mam tylko skręconą kostkę.
Więc założyli mi łopatrunek i mam sobie kupić altacel, bandaż elastyczny, no i sobie smarować i okłady robić zimne. No, to tak na szczęście moje. Już myślałem, że poważna kontuzja będzie jakaś, ale na szczęście się udało. Dobra, idziemy. Idziemy do mieszkania. Dobra, idziemy do mieszkania, moi drodzy. O, masakra. O, nawet na -1 mamy. <laughs> Cyk, cyk. O, no nic. Takie rzeczy się zdarzają na urlopie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mój syn myślał, że to przez niego, bo akurat szedł koło mnie. Ja po prostu się pośliznąłem na mokrym, no. Niczyja wina, bardzo to przeżywa, no. <laughs> No nic nie poradzimy na to akurat. Na szczęście jest wszystko ok, trochę kulejemy, ale damy radę. Nie z takich opresji się wychodziło. Jutro pójdziemy pomoczyć nogi w morzu, to mi przejdzie.
Piętro dziesiąte.
No i dziękujemy za pobyt. Dobra, kończę dzisiejszy ten materiał nieszczęśliwy. Pozdro.